I zawsze go, wiecie, otwieram, no bo to jest normalnie Kubuś, to jest, no to kurde, zawsze się wstrząsa takie mętne soki, nie? I normalnie zawsze otwierałem, piłem z tym zajebiście. Czat, przeczytam wam rewelacyjny dialog dwóch osób. Huberto, witam Kajet, 10 grudnia będziesz bykał w Kroniki? Odpisuje mu Ticzuś. Huberto, Kajet mówił, że słabo na stream wychodzi ogrywanie premier. Huberto, Ticzuś, o ile mi wiadomo, to ona będzie też dostępna na stronie Kronik, nie tylko na Steam. <laughs> Kurwa, pogadali se chłopaki.
Zaimplementować. 4 złote. Zasłona okienna oblana ekspansyjnym kanonizowanym sosikiem przeinicjowanym symetrycznie względem ruchu wstecznie przymusowo inwentaryzacyjnego, ale również pyszny sosik wołowy saturacyjnie zbiegłego z wydarzeniami kolapsu.
Myślę, że tak. W rzeczy samej, że jest to prawdopodobne. 81 osób bierze udział. Uwaga, roll it klikamy. Klikamy roll it, wszystko tutaj jest ustawione. Jest strona ustawiona, że jak kliknę, to kogoś wylosuję. 3, 2, 1. Żartowałem, kurwa, gramy w Gothica. Myśleliście, że grę dam, <laughs> kurwa.
Kamil Stoch dojechać do progu, trafić na progu. To nie będzie niestety daleko i jeszcze rozluźnienie.
Kurwa, mać. Zrobiłem za wcześnie skok i on zamiast skoczyć do dziury, to wskoczył jeszcze z powrotem na, kurwa, na górze zamku i potem skoczył już drugi raz, a to już właśnie był za blisko i tam już nie trzeba było skakać i... To ja czytam...
O, niech. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Inevix. Nie widzę, ale już wiem, że Kurwa, no nie.
Inevix. 650 zł. Ho ho ho, świateczny Inevix z tej strony.
O kurwa, ja pomyślałem oho Inevix 200, bo w sensie ten dźwięk jest za 200 trzeba dać, że sobie myślałem, o chłop dwie stówki zajebał. Czyli aha, żeś do cały miesiąc pełny ten, ja jebę Inevix, kurwa, dzięki stary. Ale żeś zrobił i teraz ludzie będą mieli do mnie pretensji, że... Bo ja dzisiaj robiłem Mikołaja ludziom i gry losowałem. I dwie osoby wygrały sobie gierki tam, nie? Za 50 zł. I teraz sobie będą mówić, kurwa, i co, że żeś prezenty żeś zrobił, jak i tak ci się zwróciło. <laughs> Dzięki, stary. Ogarnij ryj po i e cu. Dobra, o co tu chodzi? Zaraz tu trzeba śmieci wyrzucić. Zbanuj Dominik, bo mnie wyzywa, proszę, jeśli mnie lubisz. Co to znaczy, jeśli mnie lubisz, to kogoś zbanuj? Czy ty jesteś, chłopie, popierdolony jakiś, kurwa? O jakiego Dominika chodzi? Co tu się dzieje na tym czacie? Zamknij ten ryj, nie odzywaj się nawet na pletku wyrwany zębami wilka. No dobra, no tutaj do zbanowania jest jedna osoba, ten chłop, który kurwa wyzywa innych i chce, żeby ich banować, no.
Co za ludzie, ja pierdolę. Czuję się, jakbym prowadził jakieś jebane kurwa przedszkole, nie? Zamiast se przyjść, odpalić streamka, pogadać z fajnymi ludźmi, to ja tu... Nie no, przedszkole to obraza, kurwa, dla dzieci. Przedszkole to obraza dla dzieci. Ja czuję, jakbym tu miał jakąś, kurwa, trzodę chlewną jebaną, nie? Zamiast przyjść, fajnie posiedzieć, 4 godzinki z ludźmi, podyskutować, porozmawiać na jakieś tematy, coś pogadać fajnie, spędzić czas, to siedzę i się zajmuję jakąś pierdoloną trzodą chlewną, kurwa, na tym czacie, nie? Czat. W piątek w nocy był stream, na którym niestety było tylko 100 łapek, no to już teraz jest 50, a jest poczekalnia, no niestety, no, ale tam coś osób było. No i tak sobie siedzimy, gramy i stwierdziłem, że kurde, napiłbym się takiego kubusia, co sobie kupiłem dzień wcześniej. No i wziąłem sobie kubusia do rączek własnych, wstrząsnąłem, no bo kubuś, jak to kubuś, no. Zawsze jak kupuję kubusia, wstrząsam se, odkręcam ten plastik zielony nakręteczkę. I tam macie takie sreberko, takie do... Jeszcze nie? Do otwierania. No ja tak zawsze, bo wiecie, on jest z owoców, on jest naturalnie mętny, no i se tam wstrząsywałem se zawsze, no i se otwieram i se piję kubusia. I w piątek w nocy stało się to. Dźwięk, wiadomo, nie wszystko poszło przez mikrofon, ale kurwa, ogólnie tak. Ściana ta, co jest tak jakby za monitorem, dwa monitory, ściana, sufit, bo to wszystko pierdolnęło aż pod sufit. Sufit, ściana przy oknie, ściana przy drzwiach, kurwa. Całe kurwa łóżko moje. Łóżko, kołdra, ściana kurwa nad łóżkiem. Cały pokój kurwa na pomarańczowo, nie? Pod oknem suszarka z praniem, kurwa. Całe pranie, które wisiało na ten, koszulki kurwa, całe od razu łaciate kurwa na pomarańczowo. No ja pierdolę, kumacie kurwa. Jak on musiał sfermentować kurwa? Wszystko od Kubusia ta. Jak on musiał sfermentować, że po lekkim wstrząsieniu, bo ja już odkręciłem, wiecie, to zieloną nakrętkę odkręciłem i już widziałem, że to sreberko takie wypukłe było, nie? To sreberko takie wypukłe. Sobie myślę, czemu ono takie wypukłe, tak sobie myślę, no ale wziąłem to sreberko tak trochę i jak odchyliłem trochę sreberko, to już było takie psss. Sobie myślę, co jest? I nagle piep, wyjebało górą, nie? Wyjebało normalnie jak szampana, kurwa, nie? Normalnie jak szampana, kurwa, na cały pokój. No masakra, kurwa. I dopiero teraz jak wchodzę do pokoju, to już tak trochę nie czuję tego kubusia. Ogólnie musiałem, kurwa, zmywać sufit, zmywać, kurwa, ściany. Ile to trwało na tym streamie, kurwa? Czekajcie. Otwieram. Słyszeliście takie psst? Już? I już sobie myślę, co jest? Odsunąłem to od siebie.
To jeszcze na kamerze widać, jak wszystko tak chlapie za mną, tak spada, takie wszystko od sufitu, od ten i tak jeszcze na kamerze za plery, kurwa, nie?
Kurwa, co tu się odjebało?
I patrzcie tu, to się stanęło w 5:50 streama, 6:30 siadłem z powrotem, czyli 40 minut sprzątałem cały pokój, kurwa, z Kubusia, nie? Ścieranie ścian, sufitów, wszystkie ciuchy z suszarki poszedłem, kurwa, poszedłem pranie robić o 3:00 w nocy, nie? Masakra, a ja od czasu do czasu sobie tego Kubusia kupię. I zawsze go, wiecie, otwieram, no bo to jest normalnie Kubuś, to jest, no to kurde, zawsze się wstrząsa takie mętne soki, nie? I normalnie zawsze otwierałem, piłem z tym zajebiście. A ten był jakiś lekko sfermentowany, bo w ogóle taki, kurde, takim skwaszonym Kubusiem, kumacie, jakiś, nie wiem, patrzyłem na datę normalnie <clears throat> do czerwca 2022. Kubuś jeszcze pół roku, ale gdzieś tam sfermentował w sklepie czy kichuj, no nie wiem. Nie wiem. Dziwna faza w ogóle. Ło kurwa, bez czapy? A to nie, kurwa, to jak wy macie teraz siedzieć i całego streama pierdolić, że jestem bez czapy, <clears throat> to ubieramy czapkę i będzie
Poka włosy! Zdejmij czapkę!
Dziękujemy ci, że tu jesteś. Teraz, żeby było rzewnia, powinienem powiedzieć nie, to ja dziękuję, że wy tu jesteście, ale jebać was tam, kurwa. Spoko, nie ma za co, że jestem. Czegoś tam i od razu biegasz po tym świecie, widzisz...
Oj, niech. Albo jesteś cholernie odważny, albo cholernie głupi.
Inevix 500 zł. Nom to zostawię kawalek paska, by się cos tam ruszal P.
Ileś zostawił tego paska? Naprawdę? 14 złotych? Tam się nic nie rusza już. On jest zapełniony. Nie żyć na telewizorze się oglądam? To kurwa przełącz pilotem na inny program. Albo se kurwa ścisz! Zrobiłeś tego questa z tym chłopem, co się go budzi wodą? Kurwa, Grzybolewski, zaraz powiem niemiło, kurwa, dwa słowa, które brzmią wespierdalaj, ale se kurwa daruję se. Ja pierdolę, co za łeb, kurwa. Co za łeb, ja jebę, ja pierdolę, kurwa, skąd tyś się urwał, chłopie, kurwa. Czy tyś tu przylazł właśnie w tym momencie i ty, kurwa, chuja wiesz w ogóle, co my tu robimy i co myśmy tu przyszli i że my tu nie robimy questów, czy nie wiem, czy ty oglądasz z opaską na oczach, oglądasz bez głośników, czy ty, no nie wiem, wytłumacz mi, kurwa. Słuchać pijanego? Nie było mnie przez chwilę. Kurwa, to się spytaj, chłopie, na jakim etapie jestem, czy coś robię, a nie mi, kurwa, każesz spierdalać na jakieś dachy, kurwa.